Dziś, wsłuchując się w słowa Antonii Salzano, jego matki, odkryjemy, jak Carlo, mimo że był chłopcem naszych czasów, odcisnął niezatarte piętno w sercach wielu ludzi. Antonia opowiada nam, jak jego religijne wychowanie, choć pochodził z rodziny świeckiej, miało głęboki wpływ na życie Carla. Poruszające jest to, że już jako małe dziecko Carlo wykazywał pobożność i oddanie, które wielu z nas może jedynie podziwiać. Już w wieku 3 lat chciał wchodzić do kościoła, aby pozdrawiać Jezusa i przynosić kwiaty Maryi. To wyraźny znak, że łaska Boża może dotknąć serc nawet w najmłodszych latach życia. Carlo nie był tylko pobożnym chłopcem, ale także innowatorem. Z bystrym umysłem i wielkim sercem poświęcał swój czas na pomoc innym i szerzenie dobrej nowiny. Pomyślcie, że w wieku 9 lat czytał książki o informatyce i tworzył strony internetowe dla parafii i organizacji charytatywnych. Nie robił tego dla własnej chwały, ale dla chwały nieba. Jego pasja do technologii została oddana na służbę wierze, co jest przykładem, który skłania nas do refleksji nad tym, jak możemy wykorzystać nasze talenty dla dobra wspólnego i zbliżania ludzi do Boga. Słynna wystawa o cudach eucharystycznych stworzona przez Carla wywarła niezwykły wpływ. Fascynujące jest to, że młody człowiek w wieku zaledwie 9 lat miał inspirację i determinację, aby edukować innych na temat realnej obecności Chrystusa w Eucharystii. Jego wystawa podróżowała po całym świecie, budząc w 1900 wielu ludziach świadomość piękna i wielkości tajemnicy eucharystycznej. Przypomina nam to, jak ważne jest, aby nigdy nie brać za pewnik tego, co mamy w naszej wierze i zawsze być gotowym do dawania świadectwa prawdzie. W świecie, w którym często czujemy się przytłoczeni wyzwaniami i trudnościami, Carlo Acutis oferuje nam przesłanie nadziei. Jak powiedział Jan Paweł II, kiedy otwieramy drzwi Chrystusowi, nasze życie się zmienia. Carlo żył każdego dnia zgodnie z tą prawdą, pokazując, że zwyczajne życie może stać się niezwykłym, jeśli żyjemy w komunii z Chrystusem. Jego poświęcenie dla innych, jego hojność i miłość do Boga zachęcają nas do refleksji nad tym, jak my również możemy być narzędziami pokoju i miłości na świecie. Antonia opowiada nam również o pogodzie ducha, z jaką Carlo znosił swoją chorobę. Jego wiara wspierała go do końca i to jest wielka lekcja dla nas wszystkich. Kiedy stajemy w obliczu trudności, możemy czerpać siłę z przykładu Carla i pamiętać, że nigdy nie jesteśmy sami.
Modlitwa, komunia z Bogiem i wstawiennictwo świętych mogą nas prowadzić w najciemniejszych chwilach. Podsumowując, drodzy przyjaciele, zachęcamy Was do refleksji nad tymi słowami i podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jak każdy z nas może być jak Carlo Acutis w naszym życiu codziennym? Jakie kroki możemy podjąć, aby zbliżyć się do Boga i służyć innym? Jeśli podobał Wam się ten film, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z innymi inspirującymi treściami. Pamiętajcie, życie to podróż, a każdy dzień jest okazją do wzrostu w wierze i miłości. Niech przykład Carla Acutisa prowadzi nas i inspiruje do życia z odwagą i determinacją. Dziękujemy, że byliście z nami dzisiaj i niech Was Bóg błogosławi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. To stwierdzenie z Mateusza 5, 14, 16 zachęca nas do refleksji nad naszą rolą jako świadków wiary na świecie. Carlo Acutis poprzez swoje życie pokazał nam, jak można być światłem dla innych, niezależnie od wieku czy okoliczności. Jego przykład jest wezwaniem do działania dla każdego z nas, abyśmy nie bali się wyrażać swojej wiary i wykorzystywać swoich talentów do służby Bogu i bliźnimu. Niech Jego przesłanie inspiruje nas do codziennego życia w duchu Ewangelii, abyśmy mogli być prawdziwymi uczniami Chrystusa. Współczesność stawia przed nami liczne wyzwania, które wymagają od nas głębokiej refleksji nad istotą człowieczeństwa i rolą wiary w naszym życiu. Carlo Acutis, młody człowiek, którego życie było przepełnione głęboką wiarą i bezwarunkową miłością do bliźnich, jest promiennym przykładem tej nauki. Jego życie, choć krótkie, było latarnią nadziei i wzorem tego, jak można być światłem w kontekście często mrocznym i pełnym zamętu. Carlo nie ograniczał się jedynie do wyznawania swojej wiary. Przeżywał ją w sposób namacalny i konkretny. Już w wieku 3 lat wykazywał się niezwykłą wrażliwością duchową, pragnąc wejść do kościoła, aby przywitać się z Jezusem. W wieku 4 lat czytał Biblię i odmawiał różaniec, demonstrując oddanie, którego wielu dorosłych mogłoby pozazdrościć. To otwarcie na wiarę nie było jedynie kwestią osobistą, ale miało znaczący wpływ również na życie innych. Carlo poświęcał swój czas nie tylko na naukę i technologię, ale także na służbę najbardziej potrzebującym. Jego życie charakteryzowało się gestami miłości i współczucia. Pomagał dzieciom doświadczającym przemocy, przynosił jedzenie bezdomnym i wykorzystywał swoje umiejętności informatyczne do rozpowszechniania Ewangelii. W czasach, gdy tak wielu młodych ludzi pociągają wartości materialne i powierzchowne, Carlo postanowił być świadkiem Ewangelii. Jego pasja do wiary doprowadziła go do tworzenia inicjatyw, takich jak wystawa o cudach eucharystycznych, projekt, który poruszył tysiące serc na całym świecie. Wystawa ta nie była jedynie sposobem na edukowanie ludzi o rzeczywistej obecności Chrystusa w Eucharystii, ale wezwaniem do przebudzenia sumień i przywrócenia wiary do centrum ich życia. Carlo udowodnił, że bycie światłem na świecie oznacza również odwagę stawiania czoła prawdzie i dzielenia się nią z innymi, często w sposób innowacyjny i kreatywny. Posłanie Carlo jest jasne. Nasze życie musi odzwierciedlać światło Chrystusa. Nie możemy pozostać ukryci, ale musimy być aktywnymi świadkami wiary. Życie Carlo przypomina nam, że nie trzeba być dorosłym ani mieć bogatego doświadczenia, aby coś zmienić. Każdy gest, każde słowo, każde działanie wykonane z miłością może rozjaśnić życie innych. Jego dziedzictwo zachęca nas do życia w autentyczności i do nieobawiania się okazywania naszej miłości do Boga i bliźniego. W dzisiejszym świecie, gdzie wiara może być kwestionowana, a duchowość często zaniedbywana, istotne jest, aby każdy chrześcijanin zadał sobie pytanie, jak może być światłem. Życie Carla uczy nas, że możemy jaśnieć nie tylko poprzez wielkie czyny lub osobiste sukcesy, ale poprzez codzienne zaangażowanie w służbę innym i życie naszą wiarą w sposób autentyczny. Każdy drobny akt życzliwości, każda chwila modlitwy, każda okazja do świadectwa są możliwością rozświetlania światłem Chrystusa. W tym kontekście ważne jest również uznanie, że jak pokazał Carlo, nasze światło nie musi być zapalane tylko w chwilach radości, ale także w wyzwaniach i trudnościach. Spokój, z jakim znosił swoją chorobę i śmierć, jest potężnym przykładem tego, jak wiara może wspierać i dodawać sił w najciemniejszych momentach. Carlo żył ze świadomością, że prawdziwa chwała nie jest ziemska, ale niebieska.
Jego doświadczenie zachęca nas do refleksji nad tym, co naprawdę znaczy być światłem i jak możemy przyczynić się do uczynienia świata lepszym miejscem poprzez naszą miłość i służbę. W ten sposób możemy znaleźć inspirację w jego życiu. Do życie stawia przed nami nieustanne wyzwania. Jednak powinniśmy pamiętać, że nawet w najtrudniejszych chwilach możemy być źródłem nadziei i światła dla innych. Historia Carla Acutisa przypomina nam, że niezależnie od naszego wieku i sytuacji życiowej, każdy z nas jest powołany do dawania świadectwa wiary, życia z pasją i służenia z miłością. Działając w ten sposób, możemy przyczynić się do budowania jaśniejszego świata, w którym światło Chrystusa rozbłyśnie w każdym zakątku, docierając do serc tych, którzy nas otaczają. Życie Carla Acutisa jest potężnym świadectwem tego, jak wiara może rozświetlić nasze codzienne życie i przekształcić je w dzieło miłości i służby. Jak pisze apostoł Paweł w liście do Filipian, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To stwierdzenie przypomina nam, że nasza siła nie pochodzi z naszych osobistych zdolności, ale z naszego zjednoczenia z Chrystusem. Carlo od najmłodszych lat okazywał autentyczną i głęboką wiarę, stawiając czoła wyzwaniom życia z pogodą ducha i ufnością w Panu. Jego życie było przykładem tego, jak nawet w najtrudniejszych okolicznościach możemy znaleźć siłę do pokonywania przeciwności, jeśli trzymamy się Boga. Carlo żył w świecie, który często ignoruje obecność Boga i wartości duchowe. Jednak nie dał się ponieść prądom swoich czasów. Wręcz przeciwnie, wybrał bycie światłem w ciemności, jak uczy nas Mateusz w Ewangelii. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Carlo uczynił swoją wiarę widoczną nie tylko poprzez słowa, ale przede wszystkim poprzez czyny. Poświęcał swój czas na pomoc innym, okazując szczególną wrażliwość na potrzeby najbardziej bezbronnych, takich jak dzieci będące ofiarami zastraszania czy bezdomni. Jego życie było latarnią, która oświetlała drogę wielu, zachęcając wszystkich do odkrywania piękna wiary chrześcijańskiej. Kluczowym aspektem świadectwa Carla było jego oddanie apostolatowi. Wykorzystywał swoje umiejętności techniczne nie dla własnej chwały, ale dla chwały Bożej, tworząc narzędzia do szerzenia Ewangelii.
Jego wystawa o cudach eucharystycznych dotknęła serc niezliczonych osób, budząc w nich świadomość realnej obecności Chrystusa w Eucharystii. To zaangażowanie zachęca nas do refleksji nad tym, jak my również możemy być świadkami wiary w naszym otoczeniu, wykorzystując talenty, które otrzymaliśmy, aby służyć innym i przybliżać ich do Boga. Carlo żył z pasją i poświęceniem, wcielając przesłanie Chrystusa w każdy aspekt swojego życia. Nigdy nie szukał osobistego uznania, ale zawsze dążył do eucharystyzacji, jak lubił mówić, aby stać się zaraźliwym miłością Boga. To jest prawdziwa istota życia chrześcijańskiego. Nie żyć dla siebie, ale dla innych, odzwierciedlając miłość Boga w świecie. Jego świadectwo zmusza nas do zadania sobie pytania, jak przeżywamy naszą wiarę na co dzień. Czy jesteśmy gotowi poświęcić nasz czas i zasoby, aby służyć innym? Czy jesteśmy gotowi być światłem dla tych, którzy nas otaczają? Siła, którą Carlo znalazł w Chrystusie, jest przykładem dla nas wszystkich. W świecie, który często wydaje się pozbawiony nadziei, jego życie przypomina nam, że możemy stawić czoła każdej trudności, jeśli pozostaniemy zjednoczeni z Nim. Jedność z Chrystusem jest tym, co pozwala nam przynosić owoce, jak stwierdzono w Ewangelii Jana. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. Dlatego też, inspirując się przykładem Carla Acutisa, starajmy się żyć z wiarą, nadzieją i miłością, abyśmy mogli być świadkami Chrystusa w naszym świecie i przyczynić się do budowania lepszej przyszłości dla wszystkich. Dążmy do tego, aby nasze życie było odzwierciedleniem Jego miłości i służby, abyśmy mogli razem tworzyć świat, w którym światło Chrystusa rozbłyśnie w każdym sercu i w każdym zakątku naszej planety. Niech historia Carla Acutisa będzie dla nas nieustannym źródłem inspiracji i motywacji do życia pełnią wiary. Nasze życie może stać się naprawdę owocne i pełne znaczenia, pod warunkiem, że zakorzenimy się w Chrystusie i pozwolimy Jego łasce działać w nas i przez nas. Świadectwo życia Carlo Acutisa wzywa nas do przeżywania naszej wiary w sposób autentyczny i odważny. W czasach, gdy wielu oddala się od duchowości, jego życie jest zachętą do powrotu do korzeni naszego wyznania. Musimy pamiętać, że każdy akt miłości i służby jest odzwierciedleniem naszej wiary oraz sposobem na przyciągnięcie innych do Boga.
Jego dziedzictwo trwa nie tylko w cudach, których dokonał, ale również w sposobie, w jaki potrafił przekształcić zwyczajne życie w niezwykłe świadectwo miłości. Na tej drodze wiary możemy prosić o wstawiennictwo Carla, aby prowadził nas i wspierał w naszym pragnieniu bycia żywymi świadkami Ewangelii. Niech jego życie inspiruje nas do nieustannego poszukiwania obecności Boga w naszym życiu oraz do przeżywania każdego dnia w taki sposób, aby nasze czyny świadczyły o Jego miłości. W ten sposób możemy przyczynić się do budowania wspólnoty światła i nadziei, tak jak czynił to Carlo podczas swojego krótkiego, ale intensywnego życia. Trwanie w jedności z Chrystusem jest fundamentalne dla wydawania owoców w naszym życiu i w życiu innych. Ewangelia Jana 15 i 5 przypomina nam: ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. Tę prawdę w sposób wzorowy przeżywał Carlo Acutis, młody człowiek, który potrafił ucieleśnić światło Chrystusa we współczesnym świecie, ukazując, że życie poświęcone Bogu i służbie innym może mieć głęboki i trwały wpływ. Carlo nie był jedynie inteligentnym i utalentowanym chłopcem. Był przede wszystkim autentycznym świadkiem wiary. Jego życie uczy nas, że bycie świadkiem wiary nie jest zarezerwowane tylko dla tych, którzy osiągnęli określony status lub wiek, ale jest to zadanie, które dotyczy każdego z nas, niezależnie od naszej sytuacji. Jego ciekawość spraw Bożych, pragnienie poznawania i dzielenia się wiarą były motorem jego istnienia. Carlo wykorzystywał swoje umiejętności techniczne do tworzenia narzędzi, które pomagały innym zbliżyć się do Boga, demonstrując, że każdy dar można wykorzystać w służbie Królestwa. Jego zaangażowanie w apostolat od najmłodszych lat jest przykładem dla nas wszystkich. Carlo potrafił, jak sam mawiał, eucharystyzować się, a to głębokie połączenie z Chrystusem pozwoliło mu stawiać czoła wyzwaniom życia z pogodą ducha i radością. Nawet gdy musiał zmierzyć się z chorobą, zachował ducha pokoju i akceptacji, rozumiejąc, że jego życie, choć krótkie, było okazją do uwielbienia Boga. Jego reakcja na ból i cierpienie była świadectwem żywej wiary, pokazując, że nawet w najtrudniejszych chwilach możemy pozostać zjednoczeni z krzewem winnym, którym jest Chrystus. Carlo udowodnił, że prawdziwą siłę czerpie się z wiary. Nigdy nie pozwolił, aby przeciwności go przytłoczyły. Wręcz przeciwnie, stawiał czoła każdemu wyzwaniu ze świadomością, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, jak przypomina nam list do Filipian 4:13. Jego życie było przykładem tego, jak można żyć wiarą z odwagą, stając się latarnią nadziei i miłości dla tych, którzy go otaczali. Każdy gest miłosierdzia, każdy akt życzliwości, każdy wysiłek, aby pomóc innym, był sposobem na zamanifestowanie obecności Chrystusa w świecie. W epoce, w której wiara może wydawać się rozmyta i odległa, świadectwo życia Carlo Acutisa pozostaje jasnym i konkretnym punktem odniesienia. Jego krótka, ale intensywna obecność na ziemi pozostawiła niezatarte ślady w sercach wielu osób. Carlo pokazał, że świętość nie jest zarezerwowana dla nielicznych wybranych, ale jest powołaniem, do którego każdy z nas jest wezwany. Jego prostota, radość i głęboka wiara są inspiracją do tego, abyśmy i my podjęli wysiłek, by żyć pełnią życia w Chrystusie. Niech przykład Carlo Acutisa będzie dla nas nieustannym przypomnieniem o tym, że każdy z nas ma potencjał, by stać się świadkiem Ewangelii i narzędziem Bożej miłości w świecie. Karol jest zaproszeniem do ponownego odkrycia naszego powołania do bycia światłem świata. Ewangelia Mateusza 5, 14, 16. Wzywa nas, abyśmy nie ukrywali naszej wiary, ale pozwolili jej świecić, aby inni mogli zobaczyć nasze dobre uczynki i oddać chwałę naszemu Ojcu, który jest w niebie. Karol przeżył to powołanie w niezwykły sposób, wnosząc światło Chrystusa w najbardziej zwyczajne i codzienne sytuacje. Jego akty służby, poświęcenie dla najbiedniejszych i pasja do prawdy były światłami, które oświetlały drogę wielu ludziom. Jego życie zaprasza nas do refleksji nad tym, jak my również możemy być bardziej zjednoczeni z Chrystusem i przynosić owoce w naszym kontekście. Musimy zadać sobie pytanie, jak możemy wykorzystać nasze talenty i zasoby, aby służyć innym. Jak możemy przeżywać naszą wiarę w sposób autentyczny i zaraźliwy, tak jak zrobił to Karol. Odpowiedź tkwi w naszej gotowości do pozostawania w łączności z Chrystusem, do poddania się prowadzeniu Ducha Świętego i do odpowiadania z hojnością na potrzeby, które nas otaczają. Świadectwo Karola Acutisa oferuje nam drogę, którą należy podążać. Życie poświęcone miłości, prawdzie i służbie. Przypomina nam, że niezależnie od naszych okoliczności zawsze możemy przynosić owoce, jeśli zjednoczymy się z Chrystusem i pozwolimy się prowadzić Jego światłu. Jest to zaproszenie do tego, aby nie banalizować naszego istnienia, ale przeżywać je z pełnią i intensywnością, zawsze w poszukiwaniu Boga i w miłości do bliźniego. Teraz zakończmy tę refleksję modlitwą, prosząc o wstawiennictwo Karola Acutisa za nas wszystkich, abyśmy mogli być świadkami wiary i nieść światło Chrystusa na świat. Panie Boże, w tej chwili skupienia i modlitwy zwracamy się do Ciebie z pokorą i wdzięcznością. Dziękujemy Ci za życie Karola Acutisa, młodego człowieka, który potrafił dać świadectwo Twojej obecności w świecie, przekształcając swoje zwyczajne życie w niezwykły przykład wiary i miłości. Prosimy Cię, Panie, abyś wlał w nasze serca ten sam zapał, który ożywiał Karola, abyśmy mogli stać się nosicielami Twojej miłości i Twojego światła w każdym zakątku naszego życia. Dziś wspominamy słowa Karola, który wzywał nas do eucharystyzacji naszego życia. Obyśmy mogli sprawić, aby nasze istnienie było przeniknięte Twoją łaską, tak jak On to potrafił. Spraw, aby każdy nasz czyn, każdy nasz gest odzwierciedlał Twoją dobroć i Twoją miłość. Tak jak czynił to Karol, poświęcając się innym, pomagając najsłabszym i niosąc pociechę potrzebującym. Naucz każdego z nas rozpoznawać Chrystusa w drugim człowieku, dostrzegać w naszych braciach i siostrach Twój obraz. Panie, w tej chwili prosimy Cię o prowadzenie nas drogą świętości. Pomóż nam nigdy nie tracić z oczu naszego ostatecznego celu, komunii z Tobą. Obyśmy mogli uczyć się od Karola, jak żyć na co dzień w Twojej obecności, poświęcać czas na modlitwę i medytację, aby nasze życie mogło być odzwierciedleniem Twojej woli. Prosimy Cię, abyś dał nam siłę do stawienia czoła trudnościom i pokusom, które nas otaczają, abyśmy pozostali niezachwiani w wierze, nawet gdy droga staje się trudna. Błagamy Cię, Panie, abyś obdarzył każdego z nas mądrością i rozeznaniem potrzebnym do podążania Twoimi śladami. Obyśmy mogli przyjąć nasze powołanie z radością i odwagą, tak jak zrobił to Karol. Daj nam odczuć Twoją obecność w małych rzeczach, w codziennych gestach miłości i służby dla innych.
Niech za każdym razem, gdy napotkamy trudność, będziemy mogli wspomnieć słowa Karola i zwrócić się do Ciebie. Naucz nas, jak czerpać inspirację z jego przykładu, aby żyć życiem pełnym sensu i poświęcenia. Prosimy Cię o to, abyśmy mogli naśladować jego gorliwość w szerzeniu Twojej miłości i prawdy, abyśmy mogli być świadkami Twojej obecności w świecie. Niech jego życie będzie dla nas nieustannym przypomnieniem o tym, że każdy z nas ma powołanie do bycia światłem dla innych. Pomóż nam odkryć i rozwijać nasze talenty, abyśmy mogli służyć Tobie i naszym braciom i siostrom. Obyśmy mogli zawsze pamiętać o tym, że prawdziwe szczęście polega na dawaniu, a nie na braniu. Niech jego przykład będzie dla nas zachętą do tego, abyśmy nigdy nie przestawali się rozwijać duchowo, abyśmy mogli stawać się coraz bardziej podobnymi do Chrystusa. Obyśmy mogli żyć tak, abyśmy kiedyś mogli usłyszeć od Ciebie słowa: Dobrze, sługo dobry i wierny. Wejdź do radości Twego Pana. Amen. Ufamy Tobie, wiedząc, że zawsze stoisz u naszego boku. Wznosimy prośbę o Twoje błogosławieństwo dla całej młodzieży na świecie, aby mogła odnaleźć w Tobie przewodnika i siłę. Wspomóż ich w odpieraniu pokus świata, który często oddala ich od Ciebie. Niech staną się ambasadorami miłości i dobra, niosąc Twoje przesłanie nadziei każdemu, kogo spotkają na swojej drodze. Spraw, aby poznali wagę modlitwy i adoracji, tak jak uczył tego Karol swoim przykładem. Panie, błagamy Cię, abyś towarzyszył nam w naszej wędrówce wiary, podtrzymywał nas w trudnych chwilach i radował się z nami w momentach radości. Niech zawsze pragniemy Cię szukać i odnajdywać w sakramencie Eucharystii, gdzie jesteś prawdziwie obecny i karmisz nas swoim ciałem i krwią. Niech nasze życie stanie się nieustanną adoracją Ciebie, a podczas każdej celebracji eucharystycznej odnawiamy nasze zobowiązanie do podążania za Tobą. O Boże, wysłuchaj naszych błagań i spraw, abyśmy mogli być narzędziami pokoju i miłości na świecie. Pomóż nam budować wspólnotę wiary żywą i tętniącą, gdzie każdy może poczuć się przyjęty i kochany. Niech współpracujemy dla dobra wspólnego, inspirowani przykładem Karola, naszego małego, wielkiego wychowawcy w wierze. W tej chwili zwracamy się również do Dziewicy Maryi, Matki nas wszystkich. Prosimy Cię o wstawiennictwo za nami u Twojego Syna, abyśmy zawsze mieli odwagę podążać drogą świętości i miłości. Niech jej słodka obecność nas pociesza i prowadzi, i abyśmy mogli znaleźć schronienie pod jej matczynym płaszczem.
Panie, zaszczep w naszych sercach pragnienie dzielenia się Twoją miłością z całym światem. Niech będziemy zawsze gotowi odpowiedzieć na Twoje wezwanie do głoszenia Ewangelii przy każdej nadarzającej się okazji. Pomóż nam być autentycznymi świadkami Twojego miłosierdzia w naszym codziennym życiu i w relacjach z innymi. Prosimy Cię o błogosławieństwo dla wszystkich osób, które czytają te słowa, aby mogły poczuć się otoczone Twoją miłością i Twoją łaską. Niech każdy dzień będzie okazją do zbliżenia się do Ciebie i wzrastania w wierze. Niech zawsze pamiętamy, że tak jak żył Karol, życie jest cennym darem, którym należy żyć we wspólnocie z Tobą i z innymi. W tej chwili modlitwy łączymy się ze wszystkimi intencjami tych, którzy szukają pocieszenia, uzdrowienia i nadziei. Panie, wysłuchaj ich błagań i spraw, aby mogli znaleźć w Tobie odpowiedź na swoje potrzeby. Niech poczują Twoją obecność w swoim życiu i rozpoznają Twoją rękę, która ich prowadzi. Karolu, wstawiaj się za nami i za wszystkimi, którzy potrzebują Twojego wstawiennictwa. Niech Twoje życie i Twój przykład zainspirują wielu do podążania drogą wiary i życia zgodnie z wolą Bożą, niosąc Twoją miłość w każdy zakątek świata. Spraw, abyśmy zawsze patrzyli na Ciebie jako na wzór świętości i poświęcenia i aby Twoje światło jaśniało w naszych sercach. Amen.